Cześć!
Cześć! Jestem Vanessa.
A ja Ada.
Dzisiaj będziemy testować okulary.
V R. A więc potrzebne nam, potrzebne nam będą em, same okulary. O takie. I najważniejsze są u nich te szkiełka tutaj w środku. I co będzie jeszcze nam potrzebne?
I jeszcze telefon.
Tak, telefon, na którym mamy gry i różne aplikacje, w które będziemy właśnie grać na okularach. Najlepiej sobie ustawić. Y, Tutaj mamy takie do ustawiania, żeby te szkiełka sobie ustawić według swojego wzroku i jak nam właśnie y, pasuje po prostu, żebyśmy nie dostawali takiego, nie wiem, oczopląsu. <laughs> Tak, mm, a więc teraz y, pokażę, jak je ubrać. Um,
Tylko nie na mnie.
e, tak, na Vanessy to się nie udaje, ponieważ ma rozpuszczone włosy, więc polecam mieć spięte w kitek e, lub obojętnie, obojętnie w co, e, byleby nie były rozpuszczone, bo mm, będzie to trochę te włosy spinać do góry.
<laughs> Czy w koka?
E,
I będziesz miała napompowane włosy.
tak, a więc e, tak, teraz ubieramy i tak to będzie wyglądać i będziemy się po prostu poruszać.
<laughs> A, całkiem fajnie w tym wyglądasz.
Tak. No i możemy nawet otworzyć sobie taką klapkę tutaj. No ja widzę tu całkiem rozmazane, nic nie widzę kompletnie.
Ciekawe. Dzisiaj by cały dzień e, sobie chodziłaś w tym, no i by sobie jadłaś, nie widząc.
<laughs> Tak. Tak, a więc tak to, tak to wygląda.
<laughs> I grałaś sobie.
I teraz przejdźmy do grania. Teraz włączamy aplikację, w którą będziemy grać. My wybrałyśmy mm, grę V R Flying Man. Um, I teraz będziemy w nią grać. Pierwsza będzie grała Vanessa.
Mogę. Ja się zabiję. Wow, wow, wow. Przeleciałam koło. Nie no. Ale ja się poruszę. Znowu się zabijam. Jeszcze.
To ja będę testować grę i mm, będzie to gra, już Wam mówię, Safari Tour Adventure V R, czyli ta taka.
Na środku.
Klikamy ją. Już. Uuu, jestem w jakimś zoo. Tu pisze jakiś napis Safari Park, ale tęcza, tam stoi lew! O Boże, o Boże. Boże, sarna tu skacze. <laughs> Ale to jest piękne. W ogóle te wszystkie skały takie ładne, to wszystko wygląda. Ja myślę, że jestem w realu normalnie. Boże! Sarna tu ska- skoczyła, myślałam, że normalnie wskoczy pod auto. Ale piękna tęcza. Boże, szkoda, że tego nie widzicie. Jakaś śliczna. Jedziemy teraz jakimś mostem. A tu nie, nietoperze latają. Y, tu coś syczy. Hipopotamy tam są. Tu są niedźwiedzie, one się biją. One się biją. A ten drugi sobie stoi. O, zebra. Zebra do mnie idzie. O Boże. Idziemy teraz dalej. I tu jest słoń. I ta wielka tęcza. Ona wszedł na, na, przed samochód. Zablokował nam drogę w ogóle. A tu jest jeszcze jeden, Boże, on podchodzi tu. Jeszcze jeden. Proszę, jedźmy już stąd, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Króliczki. O Boże, o Boże, wilk nam wskoczył na samochód!
Boże! Jezu, niech on idzie, ten drugi w ogóle tu jeszcze... Boże, nie, więcej w to nie gram, nie? Jakaś sarna tu biegnie. Vanessa, nie śmiej się ze mnie. <laughs> To jest nosorożec jakiś. A żeby on nam nie wszedł pod auto. Nie, dobrze, pan się zatrzymał. Jezu, tam idzie drugi. Nie. Jedziemy, dobrze. Co to jest? Co to jest? To jest goryl. I tam jest jakiś znaczek z czaszką. No, centralnie... Jezus, tam nie jest. Tak, wyraź swoją opinię na temat gier najpierw.
E, ten latawiec, który e, był latał, był dla mnie łatwy.
Czyli e, Flying Man, tak?
No tak.
Łatwe było dla ciebie?
E, no i to było dziwne, bo jak ja ruszałam, to on tak szybko ruszał, ja nie mogłam w kółko e, wcelować.
Nie mogłaś?
Nie mogłam.
Czyli to była taka typowa gra, a nie do oglądania, tak?
Tak.
No. E, e, mi się najbardziej podobała gra Safari, ta właśnie, mm, gdzie jeździłam tym samochodzikiem po parku. E, ta gra podobała mi się w tym, że były tam prawdziwe zwierzęta i pokazywały się też um, angielskie takie lekkie napisy um, zwierząt, tak, na dole.
Na dole?
Lekki taki napis.
To tak jak w telewizorze.
E, nie.
Na filmach są też.
Nie. E, także podobało mi się właśnie też te nazwy. E, można było posłuchać dźwięków zwierząt, to też bardziej dla dzieci też jest. Ale mi się najbardziej podobało to po prostu, że jeździłam i patrzyłam na zwierzęta. To było super, naprawdę. Polecam. Szczególnie te wilki, jak wskakiwały, to normalnie zawału dostawałam.
No ja by też dostałam.
E...
<laughs>
<laughs> Dobra. To już jest koniec tego odcinka i teraz wyrażamy właśnie swoją opinię na temat wygodności okularów i w ogóle samego funkcjonowania, a także po prostu o samych grach, jakie oceniamy. Ocenimy wygodność okular.
Um, są y, bardzo wygodne co do tych poduszeczek, co mówiliśmy na początku. Um, I trochę y, przeszkadzało mi te gumki, więc y, jeżeli kupujecie okulary, patrzcie, jakie one mają mocowanie, bo na przykład nasze, no mi akurat jeszcze dobrze się trzymały, ale Vanessy zobaczycie, że zjeżdżały trochę. No ale to nie jest problem, wystarczy sobie po prostu tak trzymać nasze okularki, nie? Tak po prostu trzymać je yy, i będzie zdecydowanie lepiej. Ja i tak trzymałam, bo po prostu trzymałam, no yy, tak dla pewności, że po prostu mi nie spadną. Yy, szkiełka, same gry i wszystko jak to działa się w zupełności zgadza, jest po prostu super. No, więc to jest już koniec naszego odcinka i zapraszamy Was na kolejne odcinki i nie zapomnijcie o zobaczyć ym, wszystkich innych, co mieliśmy. A jeżeli to zrobiliście, to bardzo Wam dziękujemy. Pamiętajcie, aby zostawić like, jeżeli spodobał Wam się ten film i zostawcie także subskrypcję.
Pa, pa!
Pa, pa!